Witam bardzo serdecznie na swoim kanale i dzisiaj zapraszam na przegląd katalogu 13 2024 roku. Ten katalog obowiązuje w dniach od 10 września do 30 września, oczywiście 2024 roku. Wellosophy wzbogaca się o pielęgnację cery. Codzienne rytuały sprawiają, że skóra promienieje naturalnym, zdrowym blaskiem wewnątrz i na zewnątrz. Twoja codzienna pielęgnacja zaczyna się od holistycznej marki zapewniającej dobre samopoczucie i piękno. I tutaj takie informacje. Czy stres wpływa na Twoją skórę? Odkryj połączenie pielęgnacji skóry i poprawionego nastroju. Codzienne dbanie o siebie zaczyna się tutaj. Unikalne spojrzenie na dobre samopoczucie. Patrzymy na dobre samopoczucie holistycznie przez pryzmat całej ciebie. Dlaczego? Ponieważ możesz wybrać sposób na poprawę swojego samopoczucia. I właśnie to inspiruje nasz zespół badawczo-rozwojowy do dokonywania odkryć naukowych, które będą wspierać Twoją unikalną drogę. I no, później mamy informację chwilę tylko dla Ciebie. Odkryj moc codziennych rytuałów dzięki marce, która zadba o Ciebie holistycznie, o Twoje dobre samopoczucie i urodę, wellness i pielęgnacja cery staje się jednym. Wellosophy wzbogaciła się o poprawiającą nastrój wegańską linię do pielęgnacji skóry, nasyconą silnymi adaptogenami, składnikami poprawiającymi nastrój. To reset zarówno cery, jak i zmysłów. To, co słyszycie, to deszcz zaczął kropić. Jestem na tarasie. Dawno nie słyszałam tego szumu deszczu, ponieważ u nas dawno nie padało. No i tutaj mamy ten poranny rytuał, to żel oczyszczający plus serum, plus krem do twarzy, balsam pod oczy, energetyzująca mgiełka, a wieczorny rytuał to żel oczyszczający plus serum, krem do twarzy, balsam pod oczy i eliksir na noc. To jest właśnie ten Wellosophy, zakochane w skórze adaptogeny, opracowane, by dostosować się do potrzeb Twojej skóry. To silnie działające składniki roślinne, wspierające kondycję cery, zapewniając jej młodzieńczą promienność. Tu jest jeszcze kamień Wellosophy, naturalny serpentyn w wymiarze 8 na 5,5 cm, starożytne narzędzie upiększające i 19,99 przy zakupie dowolnego produktu do pielęgnacji cery Wellosophy.
Z włączeniem próbek. No a tutaj mamy jeszcze taki wałek do masażu twarzy Wellosophy. Naturalny serpentyn, stop cynku. Może schłodzić masaże w lodówce, by wzmocnić efekt chłodzący i napinający. Za jedynie 29,99 przy zakupie dowolnego produktu do pielęgnacji cery Wellosophy ze stron od 8 do 17. No i tu mamy te miłorząb japoński, adaptogen o właściwościach ochronnych i kojących, żel oczyszczający, głęboko lecz łagodnie, odpręża zmysły. Wygodna butelka o pojemności 95 ml. Idealnie sprawdza się w podróży. Potem mamy tutaj liście galangalu, adaptogen przyciągający wilgoć, owoce cytryńca chińskiego, adaptogen przeciwdziałający starzeniu. To jest serum 65,99 w cenie dla klienta i jest próbka też. Złoty 75. Potem mamy krem do twarzy, jedność, jędrność i równowaga, nawilżenie przez cały dzień, 94% składników pochodzenia naturalnego, przywracający równowagę skórze, zapach olejków eterycznych z geranium, cytryny, mięty pieprzowej o naukowo udowodnionym działaniu poprawiającym nastrój. Potem mamy tutaj jeszcze eliksir na noc z czystkiem kreteńskim, adaptogen przynoszący skórze ukojenie. I mamy jeszcze balsam pod oczy. Rozjaśnia okolice oczu za pomocą żeńszenia adaptogenu chroniącego barierę ochronną skóry. Potem mamy maseczkę do twarzy Wellosophy 29,99, cena premierowa, złuszczające nasiona senesu, adaptogenu wzmacniającego blask cery i mgiełka do twarzy Wellosophy, nawilżenie, energia. Cena 32,99, energetyzująca moc żeńszenia syberyjskiego adaptogenu o działaniu ochronnym. Potem mamy tutaj jeszcze, zestaw możemy wziąć w cenie 144,90, serce rytuału, czyli mamy tutaj żel oczyszczający, serum i krem do twarzy, astaksantyno, ten sam zestaw będzie kosztował 225 zł, cena dla klienta. To piękno dobrego samopoczucia, zarówno od wewnątrz, jak i od zewnątrz.
No i mamy kompleks nowość w innym opakowaniu, kompleks odżywczy Wellosophy dla skóry, włosów, paznokci. Ja kiedyś miałam w tym jeszcze starym opakowaniu, no świetny był, ale włosy mi wtedy wypadały i przestały wypadać, ale 4 opakowania musiałam przyjąć. Mamy tutaj wapń pochodzenia morskiego 78 zł, omega 3 92 zł, astaksantyna 82,99, wellness paki. Dla dzieci są tabletki do żucia 57,99, multiwitaminy. No to jest tutaj, już było wcześniej. I parasol za 69,99, taki składany, tu widzicie. Jeśli wydasz 69 zł na produkty z tego katalogu. No tutaj nic już nowości nie ma. Tutaj mamy produkty, dzięki którym dostawa będzie za darmo, jeśli je kupimy. Kredka do oczu. Potem zalotka. I co my tu jeszcze mamy? No tutaj nowości nie ma. Kolorowe te tusze do rzęs. To też nie są nowości. I są cienie kredka, to w poprzednim katalogu chyba też były 34,99, kolorowe tusze. Tutaj zestaw pędzli 29,99 i tusz do kresek taki kolorowy, nowość, edycja limitowana. To mnie to nie interesuje, więc ja się nie zatrzymuję przy tym. Lakiery, pomadki, które już niejednokrotnie były, więc też się nie zatrzymuję dłużej. To produkty znane. Mówiłam o nich niejednokrotnie, więc tylko przekartkujemy. Kredki są w dobrej cenie, 10,99. Zatrzymam się tylko przy tych produktach, przy których warto. No lakiery są 9,99, dosyć dobre, więc to polecam. Serum przy zakupie dowolnego odcienia podkładu odmładzającego i serum będzie 24,99, taka baza z serum. Całkiem dobra. O tak. Będę się zatrzymywać i pokazywać te rzeczy, które moim zdaniem atrakcyjne są cenowo, bo tutaj na razie Jakichś takich specjalnych nie widzę. Ta mgiełka zapachowa Love Potion Blossom Kiss to darmowa dostawa, tak? To Wam też o niej nieraz mówiłam. Nie będę powtarzać. Te mini spraye 29,99. Tutaj nie widzę jakoś specjalnych takich, wiecie, promocji, nad którymi warto by było się pochylić. Raczej te ceny są zbliżone, więc nie zatrzymuję się. I tu nic takiego nie widzę. No, żel pod prysznic 3 w 1, 19,99, to jest dobra cena i pianka do golenia. Zawiera ekstrakt z korzeni wschodnio-syberyjskich roślin, który jest niezwykle bogaty w antyoksydanty i chroni skórę przed wewnętrznymi i zewnętrznymi agresorami. To są fajne produkty. Tutaj też nic takiego nie widzę. Krem na noc to jest darmowa chyba, nie, na dzień, krem na dzień, darmowa dostawa 36,99, ale to jest dosyć wysoka cena. No i ten fajny krem jest 16,99 za ten krem przy zakupie dowolnego kremu lub serum Optimals. Nowe będzie opakowanie i trochę zmieniony skład pewnie Royal Velvet i są próbki, żeby sobie wypróbować. No tutaj nie zatrzymujemy się, bo to nie jest w promocji. To seria, która pojawiła się w poprzednim katalogu. To już też było, to było. O, tam tej mgiełki nie wiem, nie znam. Znaczy mgiełki, przepraszam, pomyliłam się. Odżywczej maseczki na noc. Śpiąca królewna. Jeśli używaliście, dajcie znać, czy się dobrze sprawdza. Bo ja taką mam niebiesko teraz i o dziwo bardzo dobrze mi się sprawdza, więc mam ochotę i polecam oczyszczające masło do twarzy. Świetne jest. To jest dobra cena i fajne. To jest i skrub do twarzy 24,99 i to wtedy jest darmowa dostawa. Stymuluje odnowę skóry, usuwając martwy naskórek. I co my tu jeszcze mamy? No tutaj to ja nic takiego nie widzę. To jest dobra cena, ja tego nie znam. Czy jeśli mieliście to serum intensywnie nawilżające, to dajcie znać. Po oczyszczeniu twarzy nałóż 2-3 krople formuły bezpośrednio na twarz i delikatnie wmasuj skórę. Następnie zastosuj serum lub krem. To jeszcze serum jedno, tak? Trzeba zastosować. Nie za dużo tego wszystkiego na tą twarz.
No i tutaj silnie nawilżająca mgiełka. Tą mgiełkę miałam i polecam. 35,99 i bardzo dobrze mi się z niej korzystało. Tylko ja nie na twarz, tylko bezpośrednio na, znaczy nie na płatek, tylko bezpośrednio na twarz. Nawilża skórę, zapewniając jej młodzieńczy wygląd. Może być stosowana na makijaż. I co my tu jeszcze mamy? No tutaj te zestawy, więc one są dosyć drogie. Wcale tak aż tak bardzo ich tutaj Wam nie polecam. O, ten krem pod oczy 67,99, ale też drogo. Ten krem miałam i wcale takiej rewelacji nie było. 64,99, więc też niespecjalnie ja to polecam. O, to jest dosyć dobre. Cena 35,99, wygładzający balsam, to pewnie jakaś wyprzedaż. Więc to jest fajny produkt i polecam. Szampony, szampon Eleo 25,99 i odżywka to są dobre ceny, ale ja mam zapasy teraz szamponu, więc chyba nie będę kupować. Dalej jest ta szczoteczka bardzo fajna przy zakupie dowolnego produktu Duologi. I co tu jeszcze takiego mamy? Darmowa dostawa, jeśli się kupi szampon naprawczy. 27,99. Szczotki. I jest jeszcze darmowa dostawa przy zakupie tego chyba żelu, tak? Żelu. Tak mi się wydaje, że to chodzi o żel, aż jeszcze zerknę. Ale chyba żel. I ten żel 32,99, więc dosyć drogo, powiem Wam szczerze. Tutaj, a jeszcze jest darmowa dostawa przy zakupie antyperspiracyjnego dezodorantu w sprayu, ale drogi ten dezodorant, 28,99, no nie jest tanio. Więc takich nie ma dobrych produktów do darmowej dostawy. W poprzednim katalogu były fajne produkty, tu nawet kilka bym chętnie kupiła, a tutaj właściwie to ja nic nie widzę, więc jestem trochę zła na to, na tę sytuację. Tu wyprzedaż, powiem Wam szczerze. I najfajniejsza chyba taka, no te szampony to w dobrej cenie są. I chyba odświeżające płyny do higieny intymnej też polecam. Ale o to bardzo fajnie się sprawdza. To jest krem wygładzający na pękające pięty. To serum też w dobrej cenie jest. To specjalnie nie polecam tych produktów i bardzo fajna oferta 49,99, żel pod prysznic, pasta do zębów plus szampon plus dezodorant antyperspiracyjny Tender Care. O to polecam. No i na ostatniej stronie kremy do rąk i mydełka.
I tyle, słuchajcie. Czy... No, chyba najbardziej to tak mnie zawiodło to, że nie ma fajnych produktów. To chyba i to, i to można kupić. I żel, i essential, i balsam. Wszystko jest jakieś takie drogie z tych produktów, które zwalniają z opłaty i ja tu nic za bardzo nie potrzebuję. Więc jestem chyba trochę zawiedziona, że jeśli będę składać zamówienie, to będę musiała coś z tego kupić, czego nie potrzebuję i to mnie najbardziej denerwuje. Uważam, że przy cenie, na przykład jak zamawiam za 200 zł, to powinna być darmowa dostawa. To mi się najbardziej nie podoba w Oriflame. Dajcie znać, czy Wam też. No i tyle, co Wam dzisiaj przygotowałam. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do wypowiadania się. Na dole udostępniam link, poprzez który można zarejestrować się do klubu Oriflame i do następnego razu. Cześć!